Inni w Francji bracia mili, po świetu dziś przybyli, zamiast wesół się radować, przyszli światu kolędować.
Starowalski obyczaje, kiedy Wigilię gwiazda wstaje, rok zaś cyfrę zmienia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Boże Narodzenie to czas nadziei i pokoju, więc posłuchajcie w ciszy i spokoju, że cudowne dzieciątko nam się narodziło, ludziom nowe nadzieje dając, życie wszystkim odmieniając.
Nie było miejsca dla ciebie w Betlejem, w tej gospodzie i narodziło się Jezu, w stajni, ubóstwie i chłodzie. Wieści się wszędzie dobra nowina, na świat przyszła cudowna dziecina.
Pastuszkowie tu przybiegną, gdy tylko gwiazdy na niebie dostrzegą. Pastuszkowie, bracia mili, nie czekajcie ani chwili. Oto w szopce na sianeczku zrodziła dziecię panienka. Miłość z nieba nowina, Bóg Ojciec zesłał nam Syna.
Niech więc każdy pospieszy w noc cichą i świętą, złoży pokłon przed czystej Panience, uściskać pokornie Jezuska nużęta w tej ubogiej, dalekiej stajence, wesołą nowinę, bracia,
Niebieską dziecinę z nami witajcie.
Jak miła to nowina, mów, gdzie jest ta dziecina, byśmy tam pobieżeli i ujrzeli.
Osiołku, dzieciątko śpi na sianie, chodź na powitanie, tylko cicho zarycz na osiołku szary.
Ryczeć nie mam zamiaru, przyciupnę sobie kotku i pokłonię się dzieciątku.
Weź i mnie, pastuszku, mój miły, nie zwlekaj, bo dzieciątko i na mnie czeka.
Chodź, owieczko, nie martw się już dłużej, w tej podróży chętnie ci usłużę. Szczęśliwa to nowina, że Bożego ujrzymy Syna. A więc nie czekając razem, pójdźmy witać tego Pana.
Wielka to nowina, Józefie kochany. Jezus się nam narodził, od Boga zesłany. Śpi, syneczku, mój kochany. Śpi, moje kochanie. Chociaż ci tu pewnie twardo, ty żłobku na sianie.
Czy coś słyszysz? Ktoś się zbliża do stajenki. Kogo gwiazda znów prowadzi? Czy jeźdźców Z daleka wniesie skarby dla Jezusa, małego człowieka.
Patrzcie, idą trzej królowie, każdy niesie dary, na pewno coś powie. Gwiazda nas prowadziła pod próg twojej stopy, składam mile razy w sercu po swe. Dziś król nowy się narodził w palestyńskiej ziemi. W świętych księgach zapisane, tego nic nie zmieni. Więc zebrałem swoją służbę z całą karawaną i kadzidło wonne niosę, by złożyć przed Panem. Moje garbate wielbłądy szły poprzez pustynię, gwiazda drogę wskazywała, chwała Panie z nim. Przyjmij, Panie, dziecię małe, złoto i korony. Tyś jest królem wszego świata, przyjmij nasze pokłony.
Bóg zapłać, goście mili, żeście tak Jezusa pięknie uczcili.
Do biednej stajenki, do świętej dzieciny, dziś wszyscy przyszliśmy i prosić będziemy o zdrowie i pokój, o uśmiech na twarzy, o radość i piękne zabawy. A na dowód tego, że Cię kochamy, te oto serduszka ofierze składamy. Zapraszamy wszystkich do wspólnego śpiewu.
Dziękujemy naszym Milusińskim za przypomnienie tego wydarzenia, które już się dokonało i które jeszcze się dokona, bo Trzech Króli dopiero będzie. Liturgii.
A my wszyscy teraz powstańmy i słownie wyznajmy naszej wiary. Wierzę w